Witajcie kochani na kanale Mona-Art. Yy, dzisiaj chciałabym Wam pokazać stemple, które ostatnio pojawiły się w Actionie. Yy, są to stemple takie dziecięce, ponieważ dostępne są one na dziale dziecięcym. Yy, I są to stemple gumowe na takiej piance. Yy, w scrapbookingu i w jakimś kartkowaniu też można wykorzystać te stemple, chociaż no wiecie, one są bardziej takie bajkowe. Na razie Wam pokażę tutaj te, są trzy zestawy. Tutaj mamy zestaw z takimi księżniczkami. Jest zamek, korona, fajny motylek, no i takie dziewczynki. Te stemple kupiłam na zajęcia z dzieciakami, no ale przy okazji sobie je tutaj przetestuję. Tutaj mamy zestaw z dinozaurami. To już jest coś typowo dla chłopaków. Mniejsze, większe. No jest tu ich całkiem sporo. W zestawie też jest taki y, tusz na gąbeczce. W każdym jest taki, jest czarny tylko tusz. Ja tutaj nie będę go używała. Przetestujemy sobie z Memento, ponieważ może później wykorzystam do czegoś te, te stemple, jak już je odbiję, a jak zrobię to z tym tuszem, który jest tutaj, no to tak pewnie już nie bardzo będę mogła ani pokolorować tych, tych stempelków e, akwarelami, ani, ani markerami alkoholowymi. Ten zestaw mi się chyba najbardziej podobał. Ze względu w zasadzie na dwa, trzy stempelki. Urzekła mnie ta świnka przede wszystkim. E, tutaj mamy owieczkę i króliczka. No wiadomo, kuski, krówki, osiołek. Nie no, też spoko. Tutaj nawet kogut może być na jakąś kartkę wielkanocną. Chociaż, wiecie, bardziej takie o ataciakach myślałam, żeby, wiecie, takie świniaczki sobie albo takiego baranka tutaj gdzieś mm, odbić, ale no wiadomo, nie będę ich jakoś tak używała. E, tym bardziej, że to są e, stemple z miejsca, w którym pracuję, nie są one <laughs> moją własnością, więc ja sobie mogę z nich po prostu pokorzystać. I teraz przygotowałam sobie tutaj mm, papier. Trochę mi się tutaj ciemno robi przez te stemple, bo się świecą. Tu taki, wiecie, w bloku z Actiona on jest całkiem spoko, ten, ten grubszy, chociaż zobaczcie, on jest taki teraz w tym ostatnim bloczku, jak kupiłam, jest bardzo duża różnica między białym a białym. Tym cienkim, a tym grubszym. No dobra, ale sobie przetestujemy. Może zaczniemy od tych, ja ich jeszcze nie otwierałam. Otworzyłam chyba tylko te z dinozaurami. Taki zestaw kosztuje chyba około siedem złotych, więc jest naprawdę fajna cena. Tym bardziej, że wiecie, jak pojawiały się na dziale scrapowym, tym, tym kreatywnym stemple przezroczyste, to do nich była niezbędna platforma do stemplowania. Te mają piankę. Tutaj jest ten tusz. Nie wiem, nie będę go testowała, bo wiem, że on jest takim po prostu zwykłym tuszem. Ale jest taki dosyć spory, w sensie wielkościowo. Mm, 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 mm. Dobra.
Wiecie, to jest tylko plastik na plastikowej takiej, wiecie, folijce. Grubszej jest taka gąbka i ona w zasadzie jak ją dotykam, to ona jest... O, teraz trochę ubrudziło, ale miałam wrażenie takie, jakby była sucha totalnie. I pokażę Wam, jak stemple wyglądają. Pachną trochę jak trampki, wiecie, w dawnych czasach, kie-, dawnych czasach, no, kiedyś jak się kupowało, wiecie, z Chin takie e, buty gdzieś na rynkach albo w jakichś tam sklepach, to takie mm, takim klejem, nie? I, i, i gumą sztuczną. Zobaczcie, taki typowy stempelek gumowy, tylko tu jest ta pianka, nie? Ale wiecie, zobaczcie, one pięknie odchodzą. No ale nie wiem, czy bym chciała to gdzieś przyklejać do czegoś innego i do platformy, jak ten klej się klei, nie? Jednak chyba przy tym zostaną. Tutaj mamy kogucika, ta świnka właśnie, która mnie urzekła. Osiołek też jest fajny. My sobie wszystkie postemplujemy. E, I zobaczymy. Oj, strasznie to śmierdzi. <laughs> Bo ja to po prostu czuję. E, później będę sobie te stemple wycierała. Mm, a na razie po prostu zobaczymy, jak one tutaj... Jak się w ogóle tym stempluje. Bo to tak, wiecie... Ja mam mento. Nie chcę archiwala używać, ale też, wiecie, ciężko, bo ja tak ogólnie to albo stempluję mm, tablicą, albo bloczkami, nie? Nie, powiem Wam, że ładny wyszedł ten, ta owieczka. Przepraszam, myślałam, że tak kiepsko ona się tutaj e, odbije, bo tak nie widziałam tego tuszu tak na tej, na tym, na tej... Mm, zbliżenie, zbliżenie trochę zrobię. Nie widziałam tak tego tuszu na tym stemplu. O, i ten świniak słodki, uroczy, który mi się podoba. E, I powiem szczerze, że jak na taką pierwszą odbitkę, to mi się ładnie to odbiło. Wiecie, można fajnie przycisnąć. No wiadomo, tych cienkich, yy, przezroczystych bez yy, tej gąbki nie jesteśmy w stanie, wiecie, odbić bez żadnego bloczka. No, świniaczek też tu mi się troszkę może tam, wiecie, przybrudziło. I to są w zasadzie te dwa, no i jeszcze ten króliczek ewentualnie, takie, które mi się podobały, ale odbiję sobie tutaj wszystkie. Nie będę tego, wiecie, na tej, na tamtym tuszu robić, bo wiem, że to niekoniecznie fajnie wyjdzie i to tylko będzie jakaś robota. O, piękny króliczek. Tutaj może mi się troszkę ta łapka do końca nie odbiła, ale jest okej. No i teraz sobie coś, o nie, jeszcze koguta mam takiego mniejszego. Co, no, na zajęciach nie wiem jeszcze, co będę robiła, ale były w takiej cenie, że pomyślałam właśnie, że, że fajnie je mieć gdzieś tam w swoich takich zbiorach na różne, do różnych prac dziecięcych. No raczej z dorosłymi to nie przejdzie, ale czekam, o, teraz zrobimy koziołka.
Koziołka Matołka. Zobaczymy, jak on tutaj, wiecie, on jest dosyć duży i powiem Wam szczerze, że tutaj ta gąbka wychodzi poza, powyżej tego plastiku, nie? A w tym tuszu, który jest tutaj dedykowany, tutaj ta gąbeczka jest y, tak jakby na równi z tym, z tą obwódką plastikową i powiem szczerze, że pewnie niełatwo byłoby. Znaczy nie, no odbiłoby się tego, ten duży stempel, tylko że tak byłoby to takie trochę problematyczne. O, tu gdzieś wyjechałam poza. A śmierdzi to strasznie. O, koziołek jest ok. Tutaj troszeczkę, widzicie, ja jak tak cisnęłam pod różnymi kątami, to troszeczkę mi wyjechało. Dobra, teraz dajemy konia. Tak wiecie, o, bo to tak widzicie, niewiele tego tutaj widać i też na początku miałam wrażenie, że ten tusz, on już też nie jest nowy. Dobra, zobaczymy pana konika. O, tutaj też mi się to trochę odbiło. Widzicie, dlatego, że ten stempel jest duży po prostu. Mm. Dobra. Teraz mamy tu osiołka. Osiołek mi się tutaj zmieści gdzieś. Wiecie, dla dzieciaków jak najbardziej. Dla takich osób kreatywnych jak my tutaj, no też można sobie coś z tego potworzyć, nie? Ale wiecie, nawet dla własnych dzieciaków kupić, to też trzeba wiedzieć, czy to warto kupić, czy fajnie wychodzą, czy nie, więc... O, tutaj teraz widzę, że temu koziołkowi ucha dobrze nie ostemplowałam, tak jak widzicie, no a, nie odbiło się do końca, bo widzę, że tusz jest na nim. Więc nie każda odbitka za pierwszym razem no wyjdzie, ale większość wychodzi. Dobra, i teraz panią krówkę. I krówka też. Wiecie, z jednej strony tak fajne, bo są trzy zestawy. Jest taki uniwersalny, czyli ten ze zwierzątkami, jest z dinozaurami dla chłopaków i są księżniczki dla dziewczynek, więc mm, kupując trzy zestawy, to dla takich różnych grup na jakieś zajęcia te trzy zestawy są wystarczające. I też przez to, że tutaj widzicie, fajnie ta krówka, ona odbiła ogólnie, ale te łatki to nie są takie, wiecie, mm, wypełnione tym tuszem. Mimo że one są mega gładkie. Mm, przydałoby się przynajmniej dwa, trzy razy, może nawet trzy razy odstemplować, ale powinniśmy mieć wtedy platformę do stemplowania. No tutaj nie jesteśmy w stanie odbić tej odbitki, żeby była taka super. Mm, dobra, tutaj sobie moje zwierzaki niech leżą. Teraz weźmiemy zestaw z... Gdzieś go otworzyłam. O, z dinusiami.
O, i również ten tusz. No sobie może przesunę teraz, żeby było widać. Polecimy od tych najmniejszych. Tutaj mamy jakiegoś pterodaktyla. Być może ja się na dinozaurach nie znam. Mogę sobie, że jest taki ów stwór jak był, jak pterodaktyl, więc może to właśnie on. O, spoko. Też troszeczkę po brzegach się odbiło. No ale myślę, że jeżeli byśmy mieli, o widzicie, one się aż tutaj same odklejają, mimo że one się kleją, to wiecie, to jest tylko pianka, nie? To tak jakbyśmy do pianki próbowali coś klejem na gorąco przykleić i też by to odchodziło. Hmm, nie odbiłam ogonka. Zróbmy jeszcze raz. Wiecie, też pierwsze używanie stempli też jest trochę nie zawsze dokładne, tak jakby ten materiał potrzebuje tego, żeby... O, tu już mi się odbiło dobrze, tylko oczywiście te, te brzegi, bo one są bardzo blisko i, i wiecie, to jest miękkie, więc jak odbijamy, to gdzieś tutaj te brzegi nam się też mm, brudzą tuszem, widzicie? O, to tak wygląda. Teoretycznie moglibyśmy to odkleić i sobie przykleić do platformy do stemplowania. Myślę, że ona by chyba tego kleju nie... On by odszedł, ten, ten klej. Nie zostałby na platformie. No, ale widzicie, one, te, które mają tylko obrys, tak jak świniaczek na przykład, tutaj ta owieczka, to one fajnie wychodzą, ale te, które mają już trochę tych elementów takich, wiecie, z tłem tutaj, znaczy z zamalowanych, wiecie, jakichś łatek, no to one wymagałyby tego, żeby je odstemplować jeszcze raz. No, ale na pewno myślę, że dziewczynki, te księżniczki mogą wychodzić lepiej właśnie dlatego, że one są tylko tymi obrysami. Teraz polecimy sobie z dużymi stemplami. O, jaki dinuś. Kojarzy mi się z jakąś bajką on trochę. Wiecie, też one są spore. Chociaż wiecie co, może też źle robię, bo może powinnam położyć ten stempel i tuszem go, wiecie, podotykać. Niekoniecznie tak, jak ja to robię. No, to obrysy zostają. Widzicie, tu łapkę sobie nie, nie dostemplowałam. Ale z tym teraz spróbujemy tak. Tak jak powinno się ogólnie tuszować. I tak powinno wyjść dużo lepiej. Nie wiem, czemu nie zrobiłam tego od początku, przecież o tym wiem, <laughs> że tak wychodzi lepiej. Gdzie sztupana umieścimy? Już tak.
No, widzicie, potrzeba tego właśnie, żeby mm, odbijać po kilka razy. Tu jeszcze mamy takiego koleżkę. Może też kilka razy powinnam. No ale nawet tutaj widać, że tak ten stempel, ten tusz tak się na tych stemplach rozchodzi. To nie jest tak, taka gładka też jakby powierzchnia tego stempla. Nie wiem, jakby to powiedzieć. Teraz przejdziemy do następnej strony. O, widzicie, nie odbiłam ogonka. No ale cóż, dobra, nie będę się tutaj bawiła z tym, bo to chyba nie o to chodzi dzisiaj. Chciałam wam tylko pokazać, jak one odbijają. One są w ogóle bardzo duże, te stemple. Wielkościowo, no spójrzcie, ten ma jakieś sześć i pół centymetra na dziewięć przynajmniej, więc jest sporym stemplem. Dobra, zobaczymy, czy się odbije jakoś lepiej. Myślę, że te księżniczki będą fajniejsze jednak, bo nie mają tych elementów właśnie. Też może tak wcale nie trzeba mocno dociskać. Hmm. Kiepsko. Trochę, wiecie, ja też ruszyłam chyba. Wiecie, gdybym ja miała sama robić jakieś odbitki, to bym chyba jednak odkleiła sobie ten, tą piankę i po prostu do platformy przyklejała albo do bloczka. Hmm, widzicie. Dobra, i teraz odbijemy sobie księżniczki. Przepraszam bardzo, musiałam skorzystać z chusteczki chińcznej. I ponownie wypadł tam tusz. O, teraz możecie je na nie spojrzeć w całości. No i dajemy teraz motylek. Motylek jest chyba taki najbardziej uroczy tutaj. Bo jest, jed-, no wiecie, motylek można też do zwierzątek sobie go dołączyć.
O, bardzo ładnie się odbił. Najpierw zrobimy te mniejsze elementy. Tu mamy zamek. No zamek też taki fajny nawet do pokolorowania, jeśli chodzi o robienie jakiejś kartki. Wiecie, tak jak kupowało się jakieś gordżuski, jakieś tam inne dziewczynki, no to tutaj tak naprawdę są po prostu takie bardziej bajkowe. Nie są one jak charakterystyczne jak właśnie gordżuski albo mm, matko, nie pamiętam jak się te dziewczynki nazywały, takie stemple fajne. O, super to wyszło. Ciekawe jak te kwiatki wyjdą, bo tu jest dużo tego wzoru. Taki bukiet to jest. O, wyszło, można powiedzieć, że prawie ładnie. Ten środkowy tutaj, on już ma tego takie, wiecie, płaskie, płaskie bardziej mm, powierzchnie i tak troszkę gorzej. I jeszcze mamy z małych elementów koronę. O, korona się pięknie odbiła. No i dobra, teraz lecimy z naszymi dziewczynkami. Zobaczymy, jak to się uda. Oj. Tutaj widzę, że już trochę sobie papier ubrudziłam. Ale wiecie, ja też mam taki mm, papier specjalny do markerów, więc tam, jeśli coś kolorowałam, to tam sobie odbijałam stemple na nim. No tutaj do takiej próby nie było potrzeby, żebym go wykorzystywała. Ciekawe, jak to wyjdzie. Hmm. Gdyby nie ten element, wyszłoby całkiem nieźle. Tylko też tutaj te oczka, ten pasek, tutaj ten, ten chciałam powiedzieć krawacik, Boże, kołnierzyk. On nie jest taki idealnie czarny właśnie, nie? Przez to, że potrzebuje dodatkowej, dodatkowej warstwy tuszu, żeby odstemplować raz, a czasami dwa razy nawet. Czyli jak widać, te stemple, które mają bardzo cienkie same obrysy, chodzą dużo lepiej, nie? Ale jeśli chodzi o zajęcia z dzieciakami, to dla nich to nie ma jakiegoś większego znaczenia. To my się nad tym tutaj rozczulamy, żeby, wiecie, wszystko było idealnie. O, tu nie odbiłam do końca. No ale cóż, jeszcze zostały nam dwie panienki.
Więc jeśli ja sama będę z którychś stempli korzystać, to będę je mm, naklejała sobie do ta- na tablicę do stemplowania, a wtedy potem z powrotem mogę odkleić i przykleić do tej samej pianki. Tu ją sobie do góry nogami odbiję. No, tutaj. Aha, bo tu było brudne wcześniej. Za chwilę, jak te dziewczynki już tak skończę stemplować, to Wam z bliska pokażę, jak wyszły te odbitki. I to jest tusz Memento. A nie wiem, jakby to miało wyglądać, gdybym użyła tego tuszu z Actiona. Muszę poprzesuwać sobie, żeby było widać. Gdzieś mi tu zawadzają. Dobra, jest nasza ostatnia panienka. Dobra, i chwila prawdy. O, myślę, że wyszła bardzo fajnie. Dobra, teraz zamykam tusz i Wam pokazuję z bliska, jak one wyszły. No właśnie, to jest ta panienka, którą przed chwileczką odstemplowałam. Tutaj też widać to właśnie, że, że przydałoby się jeszcze odstemplować, nie? Mm, więc, ale, ale obrysy są no w miarę okej, nie? To nie jest idealne, bo to są stemple z Actiona, więc też nie wymagajmy od nich, żeby one miały perfekcyjnie gładkie linie i tak dalej, nie? Więc to też wszystko ma wpływ. I jakość papieru, chociaż ten papier jest gładki, więc powinno być ok. Tusz, no ale tusz jest ok, on jest już trochę używany, ale nie powiedziałabym o tym, że jest suchy. Mm, więc sam, sama jakość stempla, no i przede wszystkim to, że nie możemy drugi raz sobie mm, odstemplować w tym samym miejscu, więc te elementy, one nie są takie gładko czarne, nie? Tak jak tutaj oczka. No ale wiecie, jakbyśmy na przykład takiego dinusia mogli tutaj w tych miejscach, gdzie jest właśnie to czarne, pokolorować jeszcze jakimś markerem i wtedy to byłoby ok. Niż gdybyśmy mieli to tak po prostu zostawić z takim czymś białym, nie? Zamek wyszedł całkiem nieźle. Do niego to się w ogóle nie przyczepię. Motylek, no powiedzmy jest ok.
No i te stempelki, które ja tutaj ja chyba sobie ubrudziłam, wiecie, bo on miał taką dużą powierzchnię tutaj pustą i musiałam sobie chyba trochę za mocno przycisnąć ten stempel. Myślę, że wiecie, no nie czepiajmy się też i nie wymagajmy nie wiadomo czego, ale za taką cenę nawet do własnego użytku, żeby użyć tych na przykład, nie wiem, dwóch stempelków, a trzech to już nie mówię, dwóch nawet, to warto jest kupić. Nawet dla jednego takiego stempelka, który nam się podoba, warto jest kupić cały zestaw. No on kosztuje sześć pięćdziesiąt chyba, no około siedem złotych, teraz już nie pamiętam. Więc no nawet dla jednego mm, stempla, który Wam się podoba, warto jest sobie taki zestaw kupić. No tutaj te dinusie i ta krówka to już widać ewidentnie, że tutaj potrzeba by. I wiecie, jeżeli dodasz takiego użytku i macie tablicę do stemplowania, to jest zero problemu, żeby po prostu sobie odkleić i przyklejać wtedy, kiedy się chce do, do tablicy, albo nawet ja kiedyś miałam takie stemple, których były, one powinny być naklejone na piankę, ale no ja tej pianki nie miałam i ja sobie po prostu taśmę klejącą przyklejałam i do jakiegoś, jeszcze wtedy nie miałam bloczka do stemplowania, tylko miałam pudełko po jakichś magnesach przezroczyste i sobie po prostu ten stempel przyklejałam taśmą klejącą, żeby mi się, wiecie, trzymał do, do tego plastiku. Tak więc yy, polecam te stemple. Są spoko. Jeżeli Wam się wzory podobają, to jak najbardziej mm, warte są swojej ceny. No to na pewno, nie? Wiecie, dla jednego stempelka, tak jak ja na przykład dla tego świniaczka bym kupiła taki zestaw. Oczywiście wiadomo, nie każdy stempluje, więc wtedy nie są, wiecie, potrzebne, ale nawet jak ktoś stempluje, a nie ma, znaczy stempluje, chce sobie postemplować, popróbować, a nie ma tablicy do stemplowania, to też może sobie pewne wzory fajnie odbić tutaj, więc no zachęcam Was chyba do kupienia tego, bo, bo spoko. Tym bardziej, jeżeli na przykład macie dzieci albo robicie jakieś warsztaty, to jest to fajne. Fajny coś na zajęcia. Dobra, kochani, dziękuję, że byliście ze mną. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Jeżeli chcecie coś napisać, to piszcie, chętnie przeczytam i odpowiem. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa.